As an entrepreneur, I have built many businesses from scratch.
Jako przedsiębiorca uruchamiałem wiele przedsięwzięć od zera.
And as some of you know, a lot of them crashed also.
Jak być może wiesz, niektóre z nich upadły. Statystyki pokazują, iż większość nowych biznesów upada w ciągu pierwszych pięciu lat działalności, aż dziewięćdziesiąt procent.
Statistics show that most new businesses fail within the first five years, ninety percent in fact. And of the ten percent that survive, the re- remaining ten percent crash in the second five years.
Z tych dziesięciu procent, które przetrwają, dziesięć procent upada w ciągu kolejnych pięciu lat, więc zdecydowana większość przestaje istnieć w ciągu dziesięciu lat.
So in other words, most are gone in ten years. So I've looked at many different models, and one that stands out for me is network marketing.
Analizowałem różne modele biznesowe i wyraźnie wybija się z nich marketing sieciowy.
And the reason for that, it takes very little upfront cash.
Głównie dlatego, że uruchomienie go wymaga bardzo niewielkiego wkładu finansowego.
It has low overhead. It, you can do it part-time.
Ma niskie koszty stałe, można go prowadzić dodatkowo, zachować swoją podstawową pracę, a biznes budować w wolnym czasie.
It means keep your daytime job, but do this part-time. And once the business is up and running, it can generate enough income so that you can move from the left side to the right side of the quadrant.
Kiedy taki biznes dobrze się uruchomi, generuje on dochody, które pozwalają przejść z lewej strony kwadrantu na prawą.
So let me tell you about my introduction to network marketing, because I had a very closed mind to it.
Opowiem, jak poznałem biznes marketingu sieciowego, bo na początku nie dopuszczałem go do siebie.
Since I can build my own businesses, I said, why do I need a network marketing business?
Myślałem, skoro umiem stworzyć własne firmy, po co mi marketing sieciowy? Aż jakieś piętnaście lat temu rozmawiałem z moim dobrym znajomym Billem, który jest najlepszym inwestorem w nieruchomości, jakiego znam.
But about fifteen years ago, I have a good friend, his name is Bill, and this guy is the best real estate investor I know. He has tons of assets in here.
Ma tutaj mnóstwo aktywów.
So I said, Bill, why did you start a network marketing business?
Zapytałem go, Bill, po co zacząłeś biznes w marketingu sieciowym?
And his simple, his answer was very simple.
To proste, odpowiedział, w ten sposób mogę pomagać ludziom.
He says, it's my way of helping people. But more importantly, he says, the reason most people can't invest in real estate is because they don't have a business.
I co równie ważne, ci ludzie nie są w stanie inwestować w nieruchomości, bo nie mają własnego biznesu, za mało zarabiają, za dużo zabierają im podatki, kredyty, inflacja i ubezpieczenie emerytalne.
They don't make enough money simply because taxes, debt, inflation, and retirement savings are killing them.
Nie są w stanie inwestować ani grosza.
They cannot even invest. So my friend Bill, who is a professional real estate entrepreneur, he says, I started a network marketing business so the people that worked with me could start their own business and then invest money with him.
Bill, profesjonalny inwestor w nieruchomości, powiedział: uruchomiłem biznes w marketingu sieciowym, aby ludzie, którzy ze mną pracują, mogli zacząć własny biznes i potem inwestować razem ze mną.
So with that, I realized then that network marketing wasn't about making money, but it was about helping people to help other people make money so they become financially free.
Wtedy zrozumiałem, że w marketingu sieciowym nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, ale także o to, by jedni ludzie mogli pomóc innym osiągnąć wolność finansową.
So the beauty of network marketing was I like its very low entry point, doesn't take much money, you can do it part-time.
Marketing sieciowy jest dobry, bo nie wymaga dużej inwestycji początkowej. Można go budować dodatkowo, poza pracą.
And where you profit is in most big corporations is they spend millions, sometimes billions of dollars in advertising.
Skąd się tu biorą pieniądze? Na tradycyjnym rynku duże korporacje wydają miliony, czasem miliardy dolarów na reklamę.
So rather than give that money to advertisers, network marketing depends on building a network.
Tutaj zamiast kupować reklamę, płaci się ludziom, którzy przekazują informacje swoim znajomym z ust do ust.
It's called word of mouth, like you recommend a movie to a best friend. So really, the reason I support network marketing, because it's not about selling.
Popieram marketing sieciowy, bo nie chodzi w nim o sprzedaż, ale o to, że jedni ludzie pomagają innym tworzyć aktywa, zostać właścicielami biznesu, a w końcu inwestorami, zamiast przechodzić przez to wszystko, przez co przechodzą ludzie z kwadrantu E i S.
It's about people helping people build assets in the asset columns, becoming business owners, and then becoming investors, rather than going through all of this here, which most E's and S's go through.
Tak jak mówi Robert Kiyosaki, ludzie biedni szukają pracy, a ludzie bogaci budują sieci. W obecnych czasach, w erze informacji, idealnym marketingiem sieciowym jest model oparty o marketing społecznościowy, który powstał w wyniku ewolucji branży sprzedaży bezpośredniej. Marketing sieciowy należy do branży sprzedaży bezpośredniej, która powstała ponad sto lat temu w drodze ewolucji modelu marketingu sprzedażowego. Jeśli myślimy o marketingu sieciowym, to najczęściej nasze wyobrażenie dotyczy modelu dystrybucji, w której handlowiec oferuje swoje towary klientom.
Ten stereotyp myślenia bierze się z historii powstania całej branży sprzedaży bezpośredniej, do której należy również marketing sieciowy, a przede wszystkim z faktu, że praktycznie nie istnieje w Polsce edukacja na ten temat. Narodziny branży datuje się na rok tysiąc dziewięćset trzeci. Wtedy to powstała pierwsza firma, która wprowadziła sprzedaż bezpośrednią poprzez zatrudnienie przedstawicieli handlowych. Ich zadaniem była sprzedaż towarów oferowanych przez firmę, a wynagrodzenie było uzależnione od wielkości zrealizowanej sprzedaży. W ciągu kilkudziesięciu kolejnych lat dobrzy sprzedawcy zaczęli uczyć innych sprzedawców swojego rzemiosła, za co byli wynagradzani w systemie prowizyjnym, otrzymując procent od sprzedaży wykształconych przez siebie sprzedawców. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku powstała pierwsza firma marketingu sieciowego, gdzie strategia sprzedaży została zastąpiona strategią budowy sieci. Wtedy też powstał pierwszy plan wynagrodzeń obejmujący cztery poziomy. Dalszy rozwój marketingu sieciowego, uwzględniający potrzeby społeczne, a także fakt, że co najmniej dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nie lubi sprzedawać, a za to wszyscy lubią kupować, spowodował przekształcenie marketingu sprzedażowego w marketing konsumpcyjny. W tradycyjnym modelu biznesu firmy oferujące produkt lub usługę muszą dotrzeć do nas, konsumentów. Aby temu sprostać, budują system dystrybucji. Sklepy, hurtownie, logistyka. Oczywiście niezbędnym czynnikiem, abyś mógł dowiedzieć się o istnieniu produktów, jest reklama. To wszystko rodzi koszty dochodzące do siedemdziesięciu procent końcowej ceny produktu. Ten dodatkowy koszt jest zawarty w cenie detalicznej, a pokrywa go konsument, czyli ty. Nabywając różnego rodzaju dobra, często świadomie czy też nieświadomie, rekomendujesz to, z czego jesteś zadowolony, swoim znajomym, przyjaciołom i w ten sposób budujesz społeczność używającą tego samego produktu lub usługi co ty. Zastanów się, ile razy poleciłeś komuś film w kinie, dobrą restaurację, kosmetyczkę, fryzjera, czy też jakiś konkretny produkt. Robisz to niemal każdego dnia ku zadowoleniu sklepów, hurtowni i oczywiście firmy. A co ty z tego masz? Nic. Oprócz od czasu do czasu dobrego słowa wdzięcznego kolegi. Dlaczego tak jest? Nawet gdyby firma chciała cię wynagrodzić, to nie ma jak, ponieważ jesteś dla niej całkowicie anonimowy. W dzisiejszych czasach nie ma problemu, aby z łatwością nadać tobie i twoim znajomym numery identyfikacyjne w ramach zintegrowanego systemu informacyjnego. Dzięki temu jesteś rozpoznawalny, a firma może zrezygnować z drogiego systemu dystrybucji i wysyłać produkt bezpośrednio do ciebie i twoich znajomych. Aby właściwie zmotywować ciebie i twoich znajomych do coraz częstszego rekomendowania produktów, których używasz, firma uwolnione koszty może przeznaczyć na wynagrodzenie za pomoc w rozbudowie sieci konsumenckiej. Tworzony jest plan marketingowy, czyli algorytm podziału części zaoszczędzonych przez firmę środków pomiędzy osoby, które polecały jej produkty.
Najwięcej otrzymuje nie ten, kto jest najwyżej w organizacji, lecz ten, kto przyczynił się do powstania największej sieci prokonsumenckiej. Co najważniejsze, takie wynagrodzenie ma charakter stały, to znaczy jest wypłacane teraz i w przyszłości, za każdym razem, kiedy w zainicjowanej przez ciebie grupie nastąpił zakup produktu. W ten sposób budujesz aktywa, a stworzona przez ciebie sieć może stać się źródłem kapitału, pozwalającym ci w przyszłości zostać inwestorem. Marketing społecznościowy to biznes dla każdego, bez względu na wiek i wykształcenie. Jest to biznes oparty na duplikacji, czyli na wykonywaniu bardzo prostych czynności przez dużą grupę ludzi. Dzięki temu można, nie rezygnując ze swojego obecnego zajęcia, stworzyć źródło dodatkowego dochodu, pracując w bardzo prosty i przyjemny sposób. W marketingu społecznościowym używamy narzędzi i sprawdzonego systemu, który doprowadzi cię do stworzenia prawdziwego przychodu pasywnego. Twoim partnerem będzie wyjątkowa firma, którą poznasz podczas prezentacji. Założona w dwa tysiące piątym roku, w rekordowo krótkim czasie trzech i pół roku doszła do skumulowanego obrotu jednego miliarda dolarów. Jest to najlepszy wynik w historii branży. W dwa tysiące dziewiątym roku została uznana przez czasopismo Inc pięćset, grupujące najszybciej rosnące firmy w Stanach Zjednoczonych, za numer osiemnaście w zestawieniu ogólnym i numer jeden w kategorii żywność i napoje. Współzałożyciel i prezes firmy został uznany za przedsiębiorcę roku w U S A przez Ernst and Young, jedną z największych firm konsultingowych na świecie. Już w piątym roku swojego działania weszła do pierwszej dwudziestki największych firm branży. Wszystkie pozostałe firmy z pierwszej dwudziestki były co najmniej pięciokrotnie starsze, a większość z nich działała nawet na pięćdziesięciu rynkach świata. Na szczęście dla nas te osiągnięcia zostały zrealizowane głównie w U S A. Teraz czas na Polskę i Europę. Gdy zapoznasz się z produktami tej firmy, zrozumiesz, na czym polegał jej sukces. Poznasz plan marketingowy, który doprowadził do uzyskania niezależności finansowej kilku tysięcy osób, zaledwie po ośmiu latach działalności firmy. Kluczem do tego sukcesu są również narzędzia oraz sprawdzony system, który doprowadzi cię do stworzenia prawdziwego przychodu pasywnego. Ta płyta jest takim narzędziem, a obejrzenie jej twoim pierwszym krokiem w systemie. Osoba, która wręczyła ci tę płytę, zadzwoni i zapyta, co ci się najbardziej podobało i czy chcesz dowiedzieć się czegoś więcej na temat biznesu dwudziestego pierwszego wieku i tego, jak możesz wykorzystać obecne trendy w biznesie. Jeśli to, co usłyszałeś, miało dla ciebie sens, zrób następny krok w tym procesie. Umów się na spotkanie z osobą, która dała ci tę płytę, a ona wyjaśni dokładnie, na czym polega ten biznes i jak ty możesz na tym skorzystać.